Ostatnio miałem przyjemność zrobić coś, co mogę zrobić od już w sumie dwóch lat, czyli obejrzeć nową część Awatara, The Way of Water, czy jak to woli, Istota Wody. Film oglądałem w wersji językowej polskiej, bo chuj mi obchodzi zdanie jakichś zoomerów, co pierdolą dubbing to gówno i oglądaj z napisami, z napisami oglądaj. A nawet nie są w stanie argumentować dlaczego.
Dlaczego?
I szczerze mówiąc, w przypadku tego filmu oryginalna wersja językowa, a dokładniej jednej postaci, zsiepałem. Ale do tego przejdziemy później. Plusy, czyli to, co mi się podobało, no i tego, czego jest więcej, bo uważam, że film jest zajebisty. Może lekko porównywalny z pierwszą częścią, chociaż... Mm, chociaż nie, ten mi się bardziej podobał chyba. Więc może pierwszy plus. C G I. Zawsze byłem jakoś neutralnie nastawiony do tego, w sensie zwisało mi, czy jest to C G I, czy nie, czy jest do tego u-, użyte dużo, nie? No bo jakby kurwa mnie obchodzi bardziej film, historia w nim zawarta, nie to, jak go robili, w jaki sposób, tak? Ale tutaj pełen podziw, bo szczerze nie wiem, czy cokolwiek z filmu było realne. No co oczywiście na plus, tak, no bo animacje i to wszystko, te modele. Bo nie licząc antydubbingowców, wkurwiają mnie jeszcze te osoby, co gadają, że o, natura, natura, to wszystko natura, więc to jest genialne. Patrz, tu Nolan zrobił eksplozję bomby atomowej w Oppenheimerze. Ta? To zajebiście, tylko że jest dosyć znacząca różnica między optycznym zoomem plus czterysta na pęknięcie kulki w Bubble Tea ze slow motion, a praca nad animacjami w dziesięciu programach, czasami dłuższa niż częstotliwość wypuszczania filmów z serii Top Gun albo Blade Runner, kurwa. Okej, no wracając. No rozjebali ten system w sumie C G I, w szczególności ten od Marvela. Plus numer dwa. Charakterystyka postaci. O matko najświętsza.
Matuchno najdroższa!
Cudne to jest. I, i Kiri, i Neteyam, i ten wodny koleś grany przez Travisa z Fear the Walking Dead.
All right, we put him down. We had to. We had to.
Nawet ta laska z, z jedynki, co jest na Google w obsadzie, a w filmie nie pojawiła się nawet na sekundę. I ten imbecyl Loak też miał ciekawy wątek z wielorybem takim. Coś cudnego. W szczególności Kiri, taka nastolatka, całkiem niezła
Kolejny milionowy youtuber został oskarżony o zamieszanie w Pandorze.
Wait a minute.
Dobra, ale teraz tak na serio. Ta czternastolatka to jest kurwa postaciowe złoto. Miała dużo fajnych scen. Odpieprzyła jakiś Jedi,
Pokaż, że jesteś silna.
kurwa. W dodatku zachowywała się jak każda osoba, z którą chce się zapoznać.
Kiri, wychodź, no wyjdź!
Tuk, daj mi odpocząć.
Oj, chodź!
Spierdalaj!
Następny w kolejce Neteyam, czyli ten starszy brat, który istnieje tylko w naszych głowach albo w sitcomach z lat dziewięćdziesiątych. Ten, który za debila jest w stanie ponieść winy, pomóc w walce i ogółem. Net jest podobnie jak Kiri ogromnym plusem tego filmu. Travis z Fear the Walking Dead. Szczerze nie wiedziałem, że to ten sam aktor, póki nie wklepałem tego w Google. Ale ogółem widać było zaangażowanie tego gościa w swój klan, w sensie ten wodny, bo on był z tego wodnego klanu. On i Ronaldo byli trochę jak taka, takich dwóch rodziców od kogoś z twojej klasy, którzy po prostu pojechali kurwa z tobą na, na wycieczkę szkolną, nie? Pan chce załagodzić sytuację, nie? W sensie ten rodzic tak mówi, jest luzacki ogólnie, nie? Na chillu wszystko, a typiara się pulta i w ogóle. No i Loak. No o nim już też właśnie wcześniej wspominałem, mówiłem, no to jest taki cymbał trochę. Z nim jest taki problem, że jakby kurwa, ale on jest jak taki ten wasz znienawidzony sim, który ma niemowlaka i cały czas każecie temu simowi się nim opiekować, go karmić i w ogóle, a taki Loak ma to w...
Piździe, ku...
Aczkolwiek pod koniec filmu, no jakoś odwrócił moją reakcję z nim i końcowo wyszedł na plus. Tak samo ten jego wątek z wielorybem właśnie pomógł temu i w sumie jeszcze jak wiebał temu, co, co Kiri dokuczał, to też git. Nie no dobra, w sumie postać też jest git, okej. Niech będzie. Ostatnia osoba z naszej list, listy postaci to no główny bohater. Jake Sully. Czy ma Jake? Nie wiem, jak to się wzięło. Tak, tak mówi jego żona na niego. Czyli ojciec roku. I wiecie, jak w pierwszej części zgrywał takiego debila momentami, potem zawodnika Fame M M A, potem debila i potem są psychicznie Martynkę z portalem na onet kobieta kropka p l.
What?
Naprawdę, ojciec roku, najbardziej przebojowy koleś, przykładny rodzic. Mm. Macie tu fragmenty.
Dobra, kolejna rzecz na plus, tak zwane młodzieżowe konflikty. W sensie chodzi mi o to, że w filmie ukazują się tam momenty, w których rodzina Sully'ego, podkreślam, o niebieskim odcieniu skóry, jest momentami gnębiona przez osoby o jaśniejszej karnacji, w sensie też Navi, nie? Przypadek? Chuj wie. No i serio, znaczy, wiecie, ja nie mam na myśli, że fajnie się ogląda, jak czterech Aqua Navi klepią się z dwoma niebieskimi, ale po prostu ukazuje to większe światło na to, co dziś robią osoby właśnie w wieku trzynastu do dziewiętnastu lat, tak? A nasz kraj i te, no niedawne niestety sytuacje z pobiciami i znęcaniami się nad dziećmi, nad młodszymi, nad słabszymi, to właściwie odzwierciedlenie takich scen. Kolejny plus produkcji to więzi rodzinne i w szczególności ten slogan Sully trzymają się razem, jakby oni mieli kurwa wyjść na ulicę Warszawy i walczyć z rządem polskim, nie? Ogólnie to, że ojciec chce chronić rodzinę, jest fajnym nastawieniem i w sumie głównym plotem tego filmu, nie? Yy, niemniej jednak jest pewien minus, ale to później. No i no, co jeszcze w sumie mogę powiedzieć? No w sumie już mówiłem, że stają w obronie tej Kiri wtedy i... Dobra, ja pierdolę. To jest chyba ostatni plus i też no, jest taki najbardziej obiektywny, bo szczerze nie wiem, czy ktoś podziela moją opinię w tej sprawie, ale podobał mi się ten lekki restart, jeśli chodzi o nowe budowanie więzi z tymi rybkami. Ja mam rozumieć, że to jest ryba. To, to jest ryba. To jest Shimwing. Byś się kurwa doinformował. I ogółem te nowo poznanie stworzeń, te całe ich podjaranie się tą Pandorą na nowo. W sensie to tak jakbyście, nie wiem, polecieli sobie na jakiś Madagaskar i poznali tamtejsze zwyczaje. No to jest coś fajnego, faktycznie pięknego. Tutaj teraz będzie mała reklama, w sensie to nie chodzi o to, że sponsoruję jakiś produkt, ale chodzi mi o to, że kurwa siedzę sobie grając w Days Gone na streamie i widzę, że przychodzi jakiś koleś, pisze mi siemano, zostaje na dwadzieścia minut i sobie idzie. Słuchajcie, wyświetlenia, które robię, to jest mniej więcej od, nie wiem, dziesięciu do czterdziestu, czasami nawet sześćdziesięciu wyświetleń. Tak, to nie jest dużo, ale chodzi mi o to, że ludzie mnie mniej więcej oglądają, dlatego was zapraszam na moje streamy. Będę robić jakiś harmonogram, jeszcze nie mam go ułożonego, ale jak będę miał, to na pewno spo-, na społeczności to nadam. Yy, no też raczej mogę was zaprosić na tą społeczność, bo tam też często jakieś fajne rzeczy piszę na temat mojego kanału, w sensie na temat filmów głównie. No, no i tyle właściwie, co mogę powiedzieć na streama, o streamach. Też w sumie nie wiem, czy nie zacząć streamować na Twitchu, bo tam może też jest faktycznie lepiej niż na YouTubie, ale nie wiem. Zobaczymy później.
Okej, pora już chyba przejść do rzeczy, które mnie wkurzyły. Zacznę od tych lżejszych, nie? No to pierwszy minus filmu jest takie nagłe spierdolenie z klanu. Mogli chociaż na ostatnie momenty filmu wrócić do tego ich starego klanu, przywitać się z matką, no bo nie kupuję tego, że oni tak po prostu stamtąd zwiali i elo. Drugi minus, pułkownik. Jak w pierwszym filmie ten siwy koleś był takim villainem, nie takim neutralnym dla mnie. W sensie on nie był jakiś taki mega słaby, no ale też dupy nie urywał, nie wiadomo. Ale w tym filmie bardziej niż jego charakter przeszkadzała mi jego egzystencja właściwie w tej sadze. Zginął, okazało się, że jest jego klon. Zginął w głębinach, okazało się, że dredziarz go wyłowił i, i żyje. No dobra, sorry za spoiler, okej. Niemniej jednak po tym założeniu wydaje mi się, że w następnej części umrze za sprawę Navi. W sensie jak on zobaczy, że ten dredziarz go wyłowił, nie? To zobaczy, że nie, nie ma po co ich zabijać i stanie po ich boku, będzie walczył z ludźmi i za nich umrze. A Neytiri może się nawet przekona, że, że ten dredziarz to faktycznie jest, jest git, nie? I tyle na temat tego minusu. Minus numer trzy. Głos Kiri. Kurwa. Rozumiem, że podobieństwo twarzy, rozumiem, że jakaś aktorka na przykład, no i... Nie wiem, nie wiem, czy ona ma dzieci, czy nie ma, czy ma córkę, czy nie ma. Ale chociaż kurwa, dalibyście jej twarz, ale podmienili jej głos. Ludzie się skarżyli, że to jest dziwne. Widziałem wiele artykułów, że um, voice of Kiri is so weird, nie? I, i tak... No, no nie no. Bo ja, gdy jak oglądałem to na Disneyu, to sobie czasami przełączałem tą wersję językową, nie? Żeby zobaczyć, jak to brzmi w, w tej, w tej, w tej w ogóle. Yy, znaczy, no na angielskiej tylko, bo nie obchodzi mnie, jak, jak brzmi kurwa niemiecki język, tak? No i tak słyszę, mówię, co jest? To, to jest, to jest ona? Ona ma taki głos? Jezus, nie? No ale dobra. Minus yy, numer cztery, nie. Nie, wróć. Nie, już nic nie mam. No dobra. Także jeśli wam się podobał film, mówię o Awatarze, to możecie sami napisać swe plusy w komentarzach i minusy, jeśli też jakieś macie. Jeśli coś powiedziałem i uważacie, że pieprzę bzdury, to też możecie pisać w komach i nara, no co ja tu jeszcze będę robił.